Czemu? Czemu oni mi to zrobili? Zobaczcie. Tu mam 34 żetonów. A tu 35. Ja chcę nowego sposobu wypróbować. Dobra, pewnie za kilka godzin. Jej! Dobra. Kręcenia. Od razu.
Przeszedłeś od oglądania solówek perkusyjnych na telefonie do ćwiczeń w wygłuszonym pokoju. Pobierz filmy i daj czadu, nawet przy słabym Wi-Fi. Wypróbuj YouTube Premium bezpłatnie.
Dobra. Będzie, będzie, będzie. Please. Błagam, żeby żetony, błagam, żeby żetony, błagam, żeby chociaż jeden żeton. Jest! Dobra, poczekajcie, muszę się rozłączyć do nowego filmu.